Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie 14 kwietnia w piątek. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według Świętego Jana. Będzie to 21 rozdział, a wersety od 1 do 14. Posłuchajmy tej Ewangelii. Potem Jeszua ukazał się Talmidim znowu nad Jeziorem Tyberiadzkim. A było to tak. Szymon Kefa i Toma, jego imię znaczy bliźniak, byli razem z Natanaelem z Kany w Galil, synami Zawdaja i dwoma innymi Talmidim. Szymon Kefa powiedział: idę łowić ryby. Rzekli do niego: idziemy z tobą. Poszli i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. Jednak kiedy świtało, Jeszua stanął na brzegu, ale Talmidim nie wiedzieli, że to on. Powiedział do nich: nie macie żadnych ryb, co? Nie, odrzekli mu. Powiedział im: zarzućcie sieć za prawą burtę, to coś złapiecie. Więc zarzucili sieć i było w niej tyle ryb, że nie mogli wyciągnąć jej na brzeg. Talmid, którego Jeszua kochał, powiedział do Kefy: to Pan. Słysząc, że to Pan, Szymon Kefa narzucił płaszcz, bo rozebrał się do pracy, i rzucił się do jeziora. Ale reszta Talmidim popłynęła za nim w łodzi, ciągnąc sieć pełną ryb, bo nie byli daleko od brzegu, tylko około 90 metrów. Kiedy wyszli na brzeg, ujrzeli ognisko z płonącymi węglami i rybę na nich i trochę chleba. Jeszua powiedział im: przynieście parę ryb, które złapaliście. Szymon Kefa podszedł i wyciągnął sieć na brzeg. Była pełna ryb, 153 sztuki. A mimo że było ich tak dużo, sieć się nie porwała. Jeszua rzekł do nich: chodźcie na śniadanie. Nikt z Talmidim <clears throat> nie ośmielił się zapytać go: kim jesteś? Wiedzieli, że to Pan. Jeszua przyszedł, wziął chleb i dawał im go, i tak samo zrobił z rybą. Był to już trzeci raz, gdy Jeszua ukazał się Talmidim po zmartwychwstaniu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. <clears throat> Moi kochani, kolejny fragment opisu tego, jak Pan Jezus przychodzi do apostołów, jak do nich przychodzi po niedzieli zmartwychwstania. Ale ja chciałbym trochę przejść na sam początek, na ten kontekst, dlaczego oni się tam znaleźli. Czemu poszli łowić ryby, a nie głosić zmartwychwstałego Pana. Nie wiemy tak do końca, natomiast ta postawa jest nam bliska. Popatrzcie, Szymon mówi do kolegów, do apostołów: idę łowić ryby. A oni odpowiedzieli: idziemy z tobą. Poszli i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. Zauważcie, że to jest inne, to ja idę coś robić, od tego, że idę to robić, bo czuję, że tego chce Pan, albo modlę się o to, żeby mi Pan wskazał, co mam robić. Tutaj oni poszli trochę na własną rękę, poszli łowić ryby. Czy oni byli wybrani po to, żeby łowić ryby? Nie. Oni byli jakby zabrani z tego świata rybaków, łodzi, sieci. Oni byli zabrani z tego świata. I Pan Jezus im jasno i wyraźnie powiedział, tam nad tym samym brzegiem jeziora Galilejskiego, powiedział im: odtąd ludzi będziesz łowił, nie ryby, ludzi. A pomimo tego Kefa, Piotr, Szymon Piotr i inni mówią: idziemy łowić ryby. Może dlatego nic nie złowili tej nocy, a raczej na pewno, żeby się przekonali, że o własnych ludzkich siłach, własne pomysły nie zdają się na dużo. Dlatego Chrystus pozwala im. Chcecie iść? Proszę bardzo, idźcie. Łówcie te ryby całą noc. Napracujecie się, namęczycie się, będziecie sfrustrowani. I wtedy dopiero przyjdę, jak już będziecie tak bardzo przekonani o tym, jakby trochę stare powiedzenie, Polak mądry po szkodzie. Wtedy dopiero przyjdę i stanę i powiem: zarzućcie jeszcze raz tą sieć. Wtedy, gdy totalnie nie zarzuca się sieci o poranku. Kochani, były święta.
I to był taki czas szczególnego spotkania się ze zmartwychwstałym, z Jezusem. Oczywiście oktawa jeszcze trwa, choć myślę, że już nie wszyscy o tym pamiętają. Ale były święta. I co? Czy to nasze świętowanie, to spotkanie zmartwychwstałego przemieniło nas? Czy sprawiło, że w czymś choć trochę żeśmy się umocnili albo zmienili? Czy po świętach powiedzieliśmy znowu, idę łowić ryby? I nie chodzi oczywiście tutaj o zajęcia, które musimy wykonywać, pójście do pracy, obowiązki, ale o taki stary styl życia. Ten, który był, to co było, to teraz dalej tak będzie. Może trzeba się zastanowić właśnie nad tym, bo my nieraz łowimy całą noc, jesteśmy sfrustrowani, że nam coś nie wychodzi, że znowu się zaczynamy już kłócić. Dopiero co siedzieliśmy przy stole, świętowaliśmy, cieszyliśmy się, a znowu może już jesteśmy pokłóceni. Znowu weszliśmy do tego samego właśnie stylu życia, do tej samej łodzi weszliśmy. My nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby wracać do starego, grzesznego stylu życia albo do tego, który nam proponuje świat nieustannie. On nas będzie nieustannie przekonywał. Do tej pory były różne reklamy o tym, żeby się przygotować na święta, za chwilę na coś innego, potem znowu na coś innego. I tak będą powstawały galerie po galeriach, filmy po filmach i inne jakieś światowe rzeczy, sprawy, po to, żeby po prostu nas wciągnąć do tego starego stylu życia. A Chrystus zmartwychwstał i dlatego przynosi nam nowość. Idźmy za Nim, bądźmy wsłuchani. To znaczy jeden taki wniosek, jedna taka lekcja, która dzisiaj płynie z tej przypowieści. Nie szukajmy na własną rękę szczęścia. Nie trudźmy się na własną rękę. Może dla kogoś będzie tylko to jakąś ogromną zmianą, że codziennie rano poprosisz Ducha Świętego o pomoc. To będzie bardzo dużo. Więc nie wchodźmy do tych starych łodzi, tylko szukajmy nowości po zmartwychwstaniu, przy zmartwychwstałym Jezusie. A wtedy będą obfite połowy i dziwić się będziemy, że Pan rzeczywiście jest taki hojny i tak blisko.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam dobrego, błogosławionego dnia. I do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Szczęść Boże.